Szanowni Państwo, witam serdecznie na moim kanale Wiadomości z Anglii. Ja nazywam się Tomasz Przybyla. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić materiał dotyczący resetu między Wielką Brytanią a Unią Europejską. Yy, temat jest za przekazem The iNews. Temat brzmi: obawy związane z Trumpem dwa zero wzmacniają resetowanie Brexitu przez Keira Starmera. Oto jak. Zbliżający się powrót Donalda Trumpa do Białego Domu doprowadził do złagodzenia nastawienia Brukseli do resetu po Brexicie, twierdzą źródła Unii Europejskiej. Europejscy urzędnicy i dyplomaci twierdzą, że rychły powrót nieprzewidywalności w Waszyngtonie skupił umysły na bliższej współpracy z Wielką Brytanią, zwłaszcza w zakresie obrony i bezpieczeństwa. Po stronie Unii Europejskiej jest dużo dobrej woli w kwestii obrony i bezpieczeństwa, ponieważ rozumiemy, że potrzebujemy Wielkiej Brytanii, zwłaszcza w obliczu nadchodzącej administracji U S A, powiedział wysoki rangą informator Unii Europejskiej, pracujący w sprawach zagranicznych. Urzędnicy z państw członkowskich chwalili wizytę Rachel Reeves w Brukseli w tym tygodniu, gdzie spotkała się z ministrami finansów strefy euro. Jeden z dyplomatów powiedział, że zaproszenie i obecność Reeves były rzeczywiście ważnym punktem zwrotnym, dodając, że ze spotkania jasno wynika, że wszystkie strony zgadzają się, że Unia Europejska i Wielka Brytania nie potrzebują zbędnych barier handlowych. Spotkanie odbyło się po podróży Sir Keira Starmera na spotkanie z Ursulą von der Leyen i wizycie europosłów w Wielkiej Brytanii w październiku. Miesiąc od wyborów Donalda Trumpa sprawił również, że przedstawiciele Unii Europejskiej są jeszcze bardziej skłonni do elastycznego podejścia do żądań, aby Wielka Brytania zgodziła się na program mobilności młodzieży z Brukselą, który umożliwiłby pewną migrację osobom poniżej trzydziestego roku życia. Jak dotąd Wielka Brytania niechętnie się na to zgadzała. Istnieje powszechne zrozumienie, że dla Europejczyków spędzanie czasu w Wielkiej Brytanii i odwrotnie musi być bardziej atrakcyjne i mniej biurokratyczne, powiedział wybitny eurodeputowany.
Leży w interesie Europejczyków, aby to uporządkować. Wiemy, że dla Partii Pracy jest to trudne, więc możemy oddać piłkę w ręce, w ręce Wielkiej Brytanii, aby złożyła alternatywną ofertę, dodał eurodeputowany. Zapytany o możliwą zmianę nazwy programu, która byłaby bardziej akceptowana dla Wielkiej Brytanii. W zeszłym tygodniu gazeta The Paper poinformowała, że umowa dotycząca migracji młodzieży najprawdopodobniej zostanie odłożona na później, ponieważ Unia Europejska uznała, że Keir Starmer jest pod presją polityczną, aby ograniczyć imigrację. Chociaż Bruksela nadal chce dążyć do zawarcia umowy, Unia Europejska stała się bardziej świadoma wrażliwości politycznej i od jakiegoś czasu rozważa ustępstwa w sprawie migracji młodzieży, na jakie mogłoby się zgodzić. Niektórzy europejscy urzędnicy subtelnie zmienili język, mówiąc o Keir Starmerze i brytyjskiej pozycji negocjacyjnej w ciągu ostatniego miesiąca. Od czasu objęcia urzędu przez Partię Pracy urzędnicy, którzy ogólnie krytykowali Keira Starmera za to, że nie wyjaśnił szczegółowo, czego oczekuje od resetu, teraz bardziej pochlebnie odnoszą się do brytyjskiego rządu, a w niektórych przypadkach zamiast tego kierują się swoją krytyką do Komisji Europejskiej. Ton Keira Starmera jest poważniejszy i wydaje się, że chce rozwijać relacje po rozwodzie, powiedział starszy dyplomata europejski. Mój sceptycyzm jest następujący. Czy ta komisja będzie w stanie wymyślić kreatywne rozwiązania? Oczywiście, zmiana tonu jest dobra. Oczywiście, przybicie, przybycie Rachel Reeves i Keira Starmera jest znaczące. Ale jeśli chodzi o istotę sprawy, nie jestem pewien, co Unia Europejska oferuje Wielkiej Brytanii w tej chwili. Inni są bardziej optymistyczni. Reset, jak to nazywa Starmer, z pewnością może nastąpić, powiedział urzędnik Unii Europejskiej. Jesteśmy gotowi znaleźć rozwiązania, które oddalą, oddalają się od polityki ostatnich kilku lat. W kwestiach edukacji, ruchu, bezpieczeństwa i innych rzeczy nasze potrzeby są ściśle powiązane. Drugi europejski dyplomata powiedział: okazuje się, że nadal mamy sporo wspólnych interesów i wartości, jeśli porównać to ze światem wokół nas. Druga kadencja von der Leyen jako przewodniczącej komisji z nową grupą komisarzy dopiero się rozpoczęła i ma do służby pełne pięć lat.
Bezpieczeństwo prawdopodobnie będzie dominować w programie z powodu trwającej wojny na Ukrainie, niestabilności na Bliskim Wschodzie i niepewności co do roli, jaką Trump widzi w Ameryce, w, w Europie. Na dodatek niektórzy urzędnicy twierdzą, że chaotyczna polityka we Francji, Niemczech i Holandii oznacza, że brytyjskie przywództwo jest ważniejsze niż kiedykolwiek dla bezpieczeństwa europejskiego. Ambicje Keira Starmera dotyczące resetu po Brexicie do tej pory rozczarowały niektórych urzędników, urzędników w Londynie i Brukseli. Jednak względna stabilność Wielkiej Brytanii w nieprzewidywalnym świecie może otworzyć drzwi do nowych ustaleń z Europą, jeśli będzie on skłonny wydać trochę kapitału politycznego i spotkać się z Unią Europejską w połowie drogi w kwestii, która szybko staje się jej głównym zmartwieniem – bezpieczeństwa. Anand Sandar, który pracuje dla Europejskiej Rady Stosunków Zagranicznych, mówi The iPaper. W Brukseli trwa obecnie burza mózgów na temat tego, jak zareagować na scenariusz, w którym zaangażowanie U S A w Europie jest znacznie mniejsze. To, co widzisz, co nie zawsze miało miejsce, to to, że bariery dla udziału Wielkiej Brytanii w europejskich programach obronnych znikają. Znaczące jest to, że Francja wycofała swoje sprzeciwy wobec wykorzystywania pieniędzy Unii Europejskiej do zakupu broni od Wielkiej Brytanii, tak jak zrobiła to ostatnio. We wtorek Rachel Reeves, Reeves zasygnalizowała, że Wielka Brytania będzie naciskać na część dziewięćdziesięciomiliardowego rynku zakupu broni przez Unię Europejską w ramach resetu Brexitu. W poniedziałek kanclerz powiedziała, że Wielka Brytania chce zaufa- być, chce być zaufanym partnerem w zakresie obrony i zamówień publicznych, a także badań i rozwoju, ponieważ obie strony radzą sobie z zagrożeniem Rosji Władimira Putina. W całej Europie powszechnie przyjmuje się, że trwająca od dziesięcioleci idea Ameryki jako podstawy bezpieczeństwa kontynentu nie jest już gwarantowana i że stolice europejskie muszą wydawać więcej na własną obronę. Państwa członkowskie Unii Europejskiej również są chętne na koordynację pod przewodnictwem Brukseli w zakresie zamówień publicznych i rozwoju europejskiego przemysłu obronnego, powiedział Sandar.
Zaangażowanie Wielkiej Brytanii w takie plany znacznie ułatwiłoby te zadania, twierdzą źródła. Wszyscy w Brukseli rozumieją, że jeśli chcemy wzmocnić bezpieczeństwo europejskie, potrzebujemy Wielkiej Brytanii na pokładzie, powiedział urzędnik Unii Europejskiej. Chcemy ściślejszej współpracy w zakresie przemysłu obronnego, wspólnych zamówień publicznych, wspólnego zakupu systemów obronnych. Koordynacja między obiema stronami w sprawie Ukrainy była doskonała i pokazała, co można zrobić. Odnowiona pilność w zakresie bezpieczeństwa zbiega się z namacalną odwilżą w stosunku w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Ian Bond, zastęp, zastępca dyrektora Centrum Reform Europejskich, stwierdza: fakt, że U S A wybrały Trumpa w dwóch z trzech wyborów i że nawet administracje demokratyczne bardziej skupiały się na Azji niż na Europie, pokazuje, że Europejczycy w przyszłości będą musieli zadbać o własną obronę i bezpieczeństwo. W tych okolicznościach sensowne jest, aby Wielka Brytania i Unia Europejska współpracowały w tych obszarach. Obie strony mają o wiele więcej do stracenia w wojnie na Ukrainie niż administracja Trumpa uważa. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie i obejrzenie mojego materiału. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Przybyla.